W pokoju mojej córki Leny zdecydowanie najważniejszymi dwoma elementami jest, pierwszym to jest biurko, a drugim łóżko. Biurko duże, wygodne, ergonomiczne, dostosowane do pozycji odpowiedniej do odrabiania lekcji. Dzięki uchylności blatu odciążamy górny odcinek kręgosłupa dziecka, znaczy po prostu szyja, głowa się nie męczą. Jest też bardzo właśnie wygodne, kiedy się rysuje. Można sobie tutaj przypiąć, prawda, na, na górze kawałek kartki, na przykład Lena na tym maluje, bardzo jej to pomaga, bo jakby ma fajną perspektywę. To jest bardzo przydatne. Oprócz tego obok jest blat roboczy, bardzo wygodna, bardzo wygodna sytuacja, wszystko co gdzieś się może zawieruszyć, po prostu stawia się na blacie. Też wygodną historią jest ta właśnie skarbnica, to znaczy tutaj właśnie ukrywa Lena wszystkie swoje brudy, skarby. Ta szuflada jest bardzo istotna.